Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj będzie wyjątkowo, bo będziemy potwierdzać tylko fakty. Będziemy rozmawiać o mało znanej diecie. Jest to dieta Mind. Przeprowadzając ankietę na Instagramie okazuje się, że zdecydowana większość z Was nie wie, co to za dieta, dlatego porozmawiamy sobie, jakie są jej założenia, dlaczego warto ją stosować. O tym wszystkim już za chwilę. Można powiedzieć, że dieta Mind to nie dieta sama w sobie, lecz cały model żywienia. Jej celem jest poprawa funkcjonowania całego układu nerwowego, a przede wszystkim naszego centrum dowodzenia, czyli mózgu. Dietę opracowała Martha Calire Morris, która badała wpływ składników pokarmowych na funkcjonowanie naszego mózgu, dlatego można powiedzieć, że dieta ta została stworzona w laboratorium. Jest to taka hybryda dwóch diet, diety śródziemnomorskiej i diety D A S H. E, tak naprawdę ta dieta jest poparta wieloma badaniami naukowymi. Dieta Mind oparta jest na założeniach piramidy żywieniowej ze szczególnym uwzględnieniem produktów poprawiających pracę mózgu. Takimi szczególnymi produktami są zielone warzywa liściaste. Dlaczego? Okazuje się, że zawierają najwięcej antyoksydantów z wszystkich warzyw, dlatego będą poprawiały pracę mózgu i takich warzyw powinniśmy spożywać aż sześć porcji w tygodniu, czyli sześć szklanek. Natomiast jeśli chodzi o owoce, to skupiamy się przede wszystkim na tych owocach jagodowych, czyli truskawki, jagody, jeżyny, których powinniśmy spożywać minimum dwie porcje, czyli dwie szklanki w tygodniu. Inne owoce dowiedziono, że szczególnie nie wpływają na poprawę funkcjonowania naszego mózgu. Kolejną grupą produktów są produkty zbożowe. Oczywiście mamy tutaj standard, czyli wybieramy produkty pełnoziarniste, co nie znaczy, że mamy kupować chleb, który jest z ziarnem, z nasionem, tylko chodzi o to, żeby kupować pieczywo z wysokim typem mąki, czyli im wyższy typ mąki, tym więcej błonnika. Ten błonnik znajdziemy również w płatkach owsianych, jaglanych, jęczmiennych, też kaszach gryczana, jęczmienna na przykład. Błonnik stabilizuje poziom cukru we, we krwi, więc też ten mózg chodzi lepiej, sprawniej, jest lepsza pamięć, lepsza koncentracja. A co z białkiem? Na pewno wyrzucamy mięso czerwone, podroby, które zawierają morze cholesterolu, które będą zapychały nasze naczynia. Natomiast stawiamy na mięso białe, czyli na drób, ryby i nasiona roślin strączkowych. Dieta Mind idzie w kierunku ograniczenia spożycia mięsa, więc sugeruję, że może lepiej, kiedy do obiadu nie będzie tylko i wyłącznie mięsa, ale raz mięso, raz ryba, raz nasiona roślin strączkowych. No i właśnie, dlaczego te nasiona roślin strączkowych powinniśmy włączyć do naszej diety?
ponieważ obniżają poziom złego cholesterolu i wyrównują ten dobry, więc generalnie też będą wpływały pozytywnie na całą gospodarkę tłuszczową i oczywiście na pracę naszego mózgu, bo stabilizują poziom glukozy we krwi. Dobra, a co z tłuszczem? Orzechy. Orzechy, nasiona to są również produkty, które są źródłem tłuszczu, przede wszystkim tłuszczu, więc tutaj mówi się o zwiększeniu ich porcji od trzech do pięciu, bo zawierają te dobre tłuszcze, które będą wspierały pracę naszego centrum dowodzenia. Mogą to być orzechy włoskie, migdały, laskowe, co oznacza pięć porcji? To są takie pięć małych naszych garstek spożywane w ciągu tygodnia. Poza tym powinniśmy włączyć oleje, na przykład oliwa z oliwek, olej lniany, może to być olej rydzowy, olej z wiesiołka, oczywiście dodawany na zimno, na przykład do sałatek. Dlaczego tłuszcze są takie ważne? Dlaczego powinny znaleźć się w naszej diecie? Ponieważ wspierają pracę mózgu, poprawiają wchłanialność witamin rozpuszczalnych w tłuszczach i oczywiście będą regulowały całą naszą gospodarkę tłuszczową. No właśnie, czego unikamy? Słodyczy i tych słodyczy w formie ukrytej, w formie serków, jogurtów słodkich, słodkich płatków. Przede wszystkim unikamy żywności przetworzonej, czyli te z tablicą Mendelejewa. Jeżeli mamy długi skład, to raczej zostawmy ten produkt na półce sklepowej. Wyrzucamy patelnię z domu, czyli nie smażymy. Oczywiście unikamy też żywności typu fast food, tego jak najmniej, czyli nie twórzmy z naszego organizmu śmietnika. Dieta Mind to taka propozycja profilaktyki czy też leczenia chorób neurodegeneracyjnych, natomiast czy rzeczywiście będzie takim fajnym, niefarmakologicznym sposobem leczenia tych zaburzeń? Na to potrzeba jeszcze wielu badań. No dobra, mimo że potrzebujemy dodatkowych badań, żeby potwierdzić skuteczność, natomiast dysponujemy też wieloma wynikami, które są bardzo obiecujące, więc może warto urozmaicać swoją dietę i chociażby włączyć te zielone warzywa liściaste do swojej diety i naładować się tymi antyoksydantami. Kochani, na dziś to już wszystko, będziemy kończyć. Kliknij subskrypcję, jeśli nie możesz się doczekać kolejnych odcinków. Jestem również na Instagramie, gorąco zachęcam. A teraz życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia już wkrótce, cześć!